Kocham cię.
Na dobre i na złe chcę być przy tobie aż do końca.
Kocham cię.
Sam nie wiesz, ile dajesz mi, masz w sercu tyle słońca.
Witam. Rozpoczynam nowy projekt konstruowanie tokarki dwusuportowej do regeneracji tarcz hamulcowych. To tu na razie jest ogólny burdel. Firanki są, dziewczyn nie ma. No ale trudno, z czymś trzeba żyć. Dokumentacja na korpus maszyny, akcesoria do wrzeciona, a konkretnie materiał na wrzeciuno. Jedna z części do korpusu łożyskowego tokarki. Tu taki szczegół, żeby wywiercić i odzyskać materiał, zrobiłem sobie taki oto przyrząd. Dwa punktaki złączone gumkami, jakoś ich tam nazywają, receptorki czy jakoś. Kółeczko narysowane, przyłożeni po tym dłuższym cyk. Muszę trzymać. W każdym razie ten co jest w górze, zrobi punkcik i cofnie się, przekłada się i cyk, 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 cyk i samo wypadło. To jest taki prymitywny projekt, narzędzie, które trudno zastąpić, nie mając maszyny z pomiarami współrzędnych. Jeszcze taka krótka informacja. Jeśli się wierci wiertłem 8, a ja wiercił wiertłem 8, średnica punktaków 8 mm. I nie ma, że boli. Wypadło samo. Prymitywne to bo prymitywne, ale skuteczność całkowita.
Tak i otworzymy dokumentację. Gotowe. Ino zrobić, czyli obrobić. To jest szwajs aparat, którego szwagier świętej pamięci robił w roku 1982 albo trzecim. Ale ci fachowcy wtedy mieli wiedzę. Tyle roków to szwajsuje, a awaryjność zero. A jak spawo, otulina sama odchodzi. Nie wierzycie? O, proszę. A to jest techniczna dokumentacja tego wrzeciona. Co prawda nie ma tabelki, ale tabelka na rysunku u mnie jest potrzebna jak psu piątonoga. A więc tak. Międzyoperacyjnie ostrzeni noży. Nie wiem, jak to nazwać. Do nożyc ogrodowych. Od razu mówię, z czego ostrzeni na odwrotnych obrotach. Tarcza diamentowo 156. A dlatego na odwrotnych obrotach, żeby to nie drżało.
Bo na logicznych obrotach by to tak wyglądało. O. Czyli dokładnie tak, jak mówił Starzik. Mogę być głupi, ale se muszę radzić. Tu mnie to trochę pije, muszę sobie dać rady. O! Kapkę wjechał.
Tak.
Chodź, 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 chodź. Chodź. Iskra. Tam.
Ta strona już jest gotowa, więc nic mówię tu, rozumiesz, ze sobą, bo lubię mądrego słuchać, mądremu odpowiadać.
Co?
W następnym filmiku spotkamy się już przy drejbanku. Jeszcze krótko informacja do tych młodych wilczków, bo stare kojoty, stare lisy, basiory, tygrysy i lwy o tym wiedzą, ale dla młodych wilczków. Bezpieczeństwo hamuje robotę. A teraz informacja dla młodych, niedoświadczonych. Z trzema rzeczami żartów nie ma. To jest z podpisem, z kutasem i z maszynami. A oto dowód, co ta maszyna ze mną zrobiła. Ze starym lisem. Dał się chycić do szłopca.
No, pięknie ją stuningowało. To był moment. Moment, zlekceważyłem se długi rękaw przy wiertaniu i stało się, jak się stało.